Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Your Excellency. This situation is getting out of hand. Volgrave is dead. The Thistle Guards are dead. The horde of Dagon is on the doorstep. The sacrifice to a sketch. I gave everything short of my breath. How was it not enough? What are you talking about? I couldn't. The city was mine. The people were mine. But thou insist to take it all. I cultivated a devotion to thy greatness. Why do you ask for my life? Your life? Your Excellency, what did you see in that well? Did we not sacrifice all? Our God is punishing us. It's not fair. Shut up, you nothing. Look at yourself growling at my feet, trailing me like a shadow. What are you? What are all countless men who fought and did nothing? It called for me belief. It wanted it all to fall. It wanted my flesh and life. You could have ended it all. All this needless death, all those people, your faith, these religions you stand by could have been saved. Now no one will pray to Dagon. Now all it's lost. Everything is destroyed because of you. On go zabije? Nie. Ten tego zabił. No tear of Voina Vu. Oh, hear me unseen eye, vase of depravity. Who bottomless hell. Look now at me and know. The need for all this is to no avail. Thou will not take remains of me. Czyli on będzie walczył. Poświęcił całe miasto, bo nie był w stanie się sam poświęcić. Dobrze, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku Sea Salt. Idziemy na północ czy na wschód? Patrzcie, na północy coś fajnego. Wiecie co? Pójdziemy na północ. Czekajcie, tutaj wejdziemy od drzwi frontowych raczej. Idziemy na północ, idziemy na północ. Nowa Agrid Graveyard. Startujemy. Oczywiście wybierzemy sobie nowego apostatę. Odblokowany. Saint Christina Blavatsky. Her body was cast out to sea after her official hanging by the old church. To jest ta wiedźma? Nie, ale okej. She had been conspiring with forest witches in search of a spell to conjure an antediluvian horde onto land, and there, among breastworms, crayfish and snails, her flesh was consumed, though only her bones lay illuminating by swampy overgrowth with their cold white glow, until she was again given life to continue her work.
As life itself once come from the sea. Startuje z jednym liczem i trzema spektrami. Jest ciekawe, bo te spektry dostaje jak? Na zawsze wtedy? I ona nie może wskrzeszać, nie może summonować minionów, ale spektry nigdy nie znikną. Będzie ciężki gameplay, ale powiem wam, że będzie ciekawie. Nie jestem w stanie summonować minionów, ale zjawy nigdy nie znikną. Czyli że co? Ale jak licz umrze, to też? To jest ciekawe. Czyli to co jest? To jest taki perma-life? Agra DPS-ka, to jest jeszcze zablokowane, to też. Dobra, zagramy nią, wiecie co? Dzięki temu zrobimy, grając nią, zrobimy sobie... To było coś takiego... O, właśnie. Jeszcze 5 roomów musimy, 5 pokoi musimy oczyścić. Używając mniej niż 5, nie? No to zróbmy nią, zagrajmy. To jest ciekawe. Too tired to scream. Caught in a net. Dobra. I co, ale stąd mogę przyzywać? Mogę kolejne spektry przyzywać. A nie, tu znowu są 3. To co się stanie? Czy to jest... Jak to? Wow. Nie, to tak nie działa. Dobra, wskrzesiłem kolejną. To będzie ciężki gameplay nią. To jak on zginie, ten mój? Dobra. Może to da się zrobić, ale to będzie ciężkie. Wiecie, najpierw ty, najpierw ty. Tu, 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 tu. Oj, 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 oj. Koniec. Dobra, to jest ciężkie, ale spróbujemy, spróbuję. Nie wiem, czy na tę mapę akurat. To dobre. Dobra. Kolejny. Nie wiem do końca. Dlaczego się nie przyzwało z tamtego nic? Wiecie co? To będzie ciężkie. Ja bym zmienił. Ja bym zmienił. Menu. Musimy go zmienić. Ja nie jestem w stanie tego zrobić. Start. Continue previous game, no.
Wybierz swojego apostata, Agradepeska. Tego jeszcze nie mam, tego nie mam. Dawaj tego z kultystami, co? Jeszcze raz lecimy. Tak, mamy kultystów teraz. No to mamy kultystów, to ja poproszę jeszcze o fishmenów. Sprawdzimy, jak ci fishmeni walczą. Dobra. Dajmy. Skoro to mnie nie zabije. Chodźmy tutaj. Uciekamy, uciekamy tutaj. Wszyscy tu, wszyscy tu. Ile tam ten ma żyć w ogóle? Dobra. Tak wkurzający gość. Dobra, po nim. On tylko spowalnia, to już wiem. Idziemy tutaj w prawo. Tu. Tu. Dobra, pokonani. No, kolejni. Fishmeni walczą. Dobra, złoto zebrane. Dużo złota, świetnie. Uciekaj, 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 bo widzę, że tutaj pobiegli za tobą, nie? Dobrze, teraz tak, strzelamy. Czekajcie. Dobra. Dobra. Świetnie. Kolej. Oni szybko biegają, łatwo ich łapią tutaj, trzeba przyznać. Dobra. Nie tu, tych. Dobra. Zostało mi dwóch. Jest problem. Problem będzie. Biorę inaczej to. Kultyści sami na razie. Dobra, widzicie? Pierwsza misja, która sprawia trudność od samego początku, nie? Chodźmy na razie tu. O, ile złota. Dobra. Dobra.
Tu by się zjawy przydały, bo tylu co tutaj ginie, to by zjawy tutaj wszystko wskrzeszały. Ale dobra. Zaraz wezmę może liczy. Liszy. Tutaj nie ma złota. Dajesz, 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 dajesz. Po nim. Trzech was tu jest. Weźmy to. O, właśnie. B. Więcej kultystów. Chyba tak, na razie kultystów. Chciałem wziąć zjawy, ale już nie mam siły ognia w ogóle. Dobrze. Dobrze, pokonany, pokonany. Idzie tutaj. Łucznik. Tutaj. I tutaj. Świetnie, pokonani kolejni. Tutaj jeszcze gdzieś ten był, nie? Szukamy go. I on uciekł. Tutaj nie ma. Ciebie. Uciekamy, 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 uciekamy. A to jest najgorsze połączenie z tego, co widzę. Ten rycerz. Tamtym. Dobra, też leży. Czterech zostało. No tutaj już ostrożnie. Dlatego zastanawiam się, czy tutaj akurat strzelający dają radę. Dobra. Okej, wyczyszczone. Widzę, że też. Wszystko. I tak mało jednostek do kolejnego etapu. No dobra, idziemy. 4 jednostki. Dobra, 6 na 10, czyli zrobiliśmy achievement. To tyle dobrze jest z takiego tracenia jednostek. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Spektrami go nie zrobię. Dobra, idziemy w lewo. Zobaczmy, czy tutaj będzie łatwiej. Jest. No, nie wiem. Nie wiem, czy tutaj nie przydałby się inny minion. Dobra. Dobra. Wyniszczmy to.
Tutaj. Dobra. Dobra. Dobra, mamy to. 666 zabójstw mam. Właśnie dostałem achievement. Uff. Dobra, tutaj. Ta zaraz trzeba będzie. O, wow, wszyscy? No tego się nie spodziewałem. Ale mamy to. Pies też nie żyje. Dobra, zostałeś tylko ty. Rycerzyk. Gdzie jest ten rycerzyk? Tu nie było rycerzyka? No dobra. To. Jakoś to czyszczę, ale jest problem już tutaj. To jest już ciężka misja. Śmiałem się z ostatniego bossa, że go zergowałem, a tutaj trzeba kombinować. Coś do mnie idzie? Okej. Jednego straciłem. Nie wiedziałem, kto tu jest. Dobra. Dostał. O, sporo złota. No tak, 39 tysięcy na 50. Ale co z tego? Dobra, to poniszczymy. Jest pies. Dobra. O nie, jeden. Jeden spekter. Dobra, idziemy na dół. Dobra. <laughs> Dobrze, że one przerażają, bo to było ciężkie. Dobra. Tutaj. Siądzie. Naprawdę dali mi to. Kogo tu poświęcę? <laughs> Ja nikogo nie mam. O nie, tutaj nie dam rady z dwoma.
Tutaj ciebie pokonam. Przez ścianę. Przez nagrobki właściwie. Obrywasz? Obrywasz. Dobra, nie żyjesz. Widzę, że tam jest łowca, którego też, z tym też nie chcę. Dobra, tutaj zaczęliśmy grę. No nic już tu nie zrobię. Grać tak. Dobra. Dał mi tych dwóch. Jestem w stanie to zrobić. Myślę, że wiem, jak to mógłbym zrobić. Oni mają zasięg taki. <laughs> Okej. Powiem wam, że jest teraz ciężko. Zacznijmy innym graczem. Start. A, pokazuje mi, żeby nimi jeszcze raz grać. Nie, ale to się nie uda. Nie, nie, nie. To się nie uda. Menu. Próbujemy zagrać kimś z melee bronią. A jak nie, to będziemy kombinować. Miało być menu. Tak. Play. Start. No. Właśnie. Bierzmy apostatę. Jeden licz i 24 swarm. Chyba to zagramy, nie? Zagramy na swarmy. Mam swarmy, to teraz wezmę może liszy. Będę wskrzeszał tych ludzi. No i zobaczymy. Dobra. Tutaj. Dobra, gryziemy. Oni są szybcy. Może właśnie to. Ops. Dobra. Nie, może ktoś tu podejdzie. A jest ciężkie już. Duchy mi już znikają. Dobra. Tego trzeba złapać. Teraz. Mamy cię. Chodź tu. Chodź, chodź, chodź. Tu, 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 tu. Raz, dwa, trzy. I teraz. Nie! O, uciekłem. Dobra.
Raz. I dwa. Dobra. Okej. Tutaj. I don't wanna die. Teraz mogłem trochę zepsuć. Dawaj, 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 dawaj. Trochę te duchy. Bo łowca się nie boi. Dobra, mamy łowcę? Mamy. Pieniędzy jest trochę? Jest. Was nie. Na razie dobra, wracam się w dół. Pieniążki. Tutaj. Lecimy, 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 lecimy. Teraz. Dobra, pokonani, wracamy. No to już trzeba pokombinować. Fajnie. Podoba mi się to. Jest utrudnienie. Tutaj już nie ma nikogo. Zobaczmy tylko, czy nikogo nie przeoczyłem, niczego. Dobra, prawa strona wyczyszczona. Dobra. Teraz tak. Lewa. Na górę nie O, lewa. Dobra, tego. Ready, go. I uciekamy. Mamy ich. Uciekamy. Cześć. Mamy go. Dobra, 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 dobra. Chodźcie, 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 chodźcie. Świetnie. I mamy was. Raz i uciekamy. Uciekaj, uciekaj. Błagam, błagam. Błagam, błagam, ucieknijcie stąd. Dobra, mamy cię. Na razie bez strat. Dobra, ciebie. Pokonaliśmy. Nie ma już żadnych przeciwników. To tych sobie tylko dobijmy. Bo jest złoto z nich, właśnie. Świetnie, mamy złoto. Zastanówmy się. Nie ma jeszcze. Brakło mi troszeczkę. Dobra. Ale jest okej. Duchy dają radę. Jestem w tym miejscu, gdzie przedtem, prawda?
Tego nie chcemy, bo on jak się nie da przerazić. Uuu, tak. Dobra, co by było teraz dobre? Kraby chyba, nie? Czy was? Czy wy jesteście szybcy? W miarę. Moglibyście być bardziej. Szczerze mówiąc. Dobra. Wy nie przejdziecie. Dobra, lecimy na ciebie. Go, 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 go. Mamy cię? Błagam, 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 błagam. Mamy cię. Oh. Baba, ale trzeba było go jakoś pokonać. Tutaj jest wskrzeszanie, nie? Ale jest jeszcze ty. Wygryźmy to. Dobra. Dobra. Pokonany. Tego bez strat zrobiliśmy. Jeszcze 9,5 tysiąca potrzebuję. Potrzebuję nietoperków chyba. Szybko dolecą. Chociaż tak, wy jesteście szybkie, nie. Slow moving. Kraby. Chyba nietoperki. Znaczy ty, albo tych. No właśnie, te nasze nietoperki powiedzmy. No, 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 no. Co ja wziąłem? Nie to, wziąłem ślimaki. Wziąłem ślimaki przez pomyłkę. Okej, idziesz tu. Mam nadzieję, że ta pomyłka nie będzie mnie kosztować życia. Niedobrze. Nietoperze by już go dawno złapały. Bardzo niedobrze. Dobra, teraz. No, mam problem. Cześć pies, chodź. Zostały mi tylko te. <laughs> No nie. Muszę to przemyśleć, jak to zrobić. No ale to był błąd, że wziąłem te nietoperki, a nie te. Już mi trzech zostało. Dwóch. Nie, są za wolne. Są za wolne.
<laughs> Dobra, jednego zagryzły. Dobra, jednego mi... Został mi jeden. Aaaa! Gonić go. <laughs> Koniec. Dobrze, moi drodzy, wydaje mi się, że ten odcinek sobie na tym skończymy. Tutaj trzeba przemyśleć tą taktykę. Chyba trzeba grać pod nietoperki, tylko nietoperki i ewentualnie zjawę, czyli lisza, nie? Ale w tym momencie wam dziękuję. Dajcie mi znać, co do tej pory sądzicie o serii. No i co, widzimy się w kolejnym, także do zobaczonka. Cześć!